Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy z krzyżówką XXL. Mam numer 23. No i zaczynamy sobie drapać. Ja Was tutaj przybliżam i będę powolutku przesuwać. Pierwsza literka jest to literka G. Grafit, gazik, więcej nie ma. Tak, Gdynia, ekologia, więcej nie ma, yoga, Wagner, dog, koniec. Literka F, grafit, o tutaj jeszcze Iga zgubiłam, więcej F nie widzę. Tutaj nie widzę F i tutaj mamy tutaj profil. Dobrze. Kolejna literka jest to literka E. Tutaj mamy. Jak na literkę E to bardzo mało. Kabaret, step, ekologia, ser, set, edytor, wylew. Etiopia, Wagner, orkiestra, Izrael. Ok. Kolejna literka jest literka Z i mamy w bonusie opozycja, garnizon, gazik, więcej nie ma, krzepice, azot, tutaj mamy topaz, więcej nie ma i kolejna literka Izrael, no i więcej nie ma. Dobrze. Czekajcie chwilkę. Ktoś przyjechał. Wracam do Was. Musiałam przerwać chwilkę, ale tak, szukam literkę Z. Nie wiem, czy już znalazłam, bo nie pamiętam. Tutaj szukamy. Topaz to już znalazłam. I w ostatnim jakoś nie widzę literki Z, znaczy, że nie było. Kolejna literka jest literka E, prycza. I szukamy tutaj opozycja, tym, Więcej nie widzę. Gdynia. Syn. Edytor. Wylew. Koniec. I teraz tutaj. Koniec, nie mam. Literka J. Opozycja. Czy jeszcze jest? Więcej nie widzę. Nie widzę. Boże, czy nie widzę, czy nie ma? Yoga. No słabiutko. Ok, kolejna literka jest to literka P. Może będzie bonus. Fajnie by było. Literka P. I szukamy. Opozycja. Ok. Odpust. Topaz. Step. Więcej nie widzę. Teraz tu. Etiopia. Profil. Więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka jest to literka N. Brno. Noc. Lublin. Stan. Garnizon. Pantomima. Ok. Teraz tutaj Gdynia. Syn. Więcej nie widzę. I teraz tu Jan. Tutaj mamy N. Tutaj mamy mops, jeszcze P. No i na razie nie ma nic. Dobrze. Kolejna literka jest to literka C. No i mamy prycza. I szukamy tutaj C. Noc. Więcej nie ma. Tutaj mamy C. Tutaj mamy. Więcej nie widzę. Tutaj mamy moc. Tutaj mamy jeszcze prasa. Ale więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka jest to literka M. Tym. Mamy M. Imbir. Więcej nie ma. Tutaj alarm. Alarm. No i więcej nie ma. Tutaj moc. Monologia. Nie, Mongolia. <laughs> Ja czytam monologia. Mops. No i więcej nie ma. Dobra, kolejna literka. Jest to literka W. Wilk.
Wilk, awans, więcej nie ma. Teraz tutaj wylew, więcej nie widzę. Nawa, Wagner, więcej nie widzę. Kolejna literka jest to literka T. Tutaj mamy tym, mamy pierwsze słowo tym. Tutaj mamy T, tutaj mamy i tutaj mamy. OK. Tak. Tutaj mamy T, azot, set, edytor, step. Więcej nie ma. I teraz tu Etiopia, orkiestra i to jest koniec. Kolejna literka jest literka B. Brno, imbir, więcej nie ma. Kabaret, więcej nie ma. Bordeaux, Ibis i koniec. Dobrze. Kolejna literka jest to literka U. Tu Lublin, więcej nie widzę. Odpust, więcej nie widzę. I teraz więcej nie ma. Dobra. Literka A. No i mamy tutaj A. Ciekawa jestem, czy będzie literka R. A, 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 Iga, awans, stan i tutaj. Dobrze. Teraz tu K, baret, azot. Tak, mamy pierwsze słowo. Alarm, lato, A i tutaj A. Dobrze. Teraz tutaj Jan. Mamy pierwsze słowo. Nawa. Mamy drugie słowo. Yoga, Wagner, A. No, ciekawa jestem, czy będzie R, bo tutaj by było już trzy słowa, jakby było R. A. Dobrze. I tutaj jeszcze mamy A. Dobra. Trzy literki zostało. Literka D. Tutaj mamy D.
Więcej nie ma. Tutaj mamy Gdynia, edytor, więcej nie ma. I tutaj mamy dog i więcej nie ma. No szkoda by było, jakby nie było wygranej. Literka K, ale jest to możliwe. Tutaj mamy K, tutaj mamy K. Koniec. Tutaj mamy K, kabaret, K, koniec. I teraz tutaj mamy K, tutaj mamy K, ale nic nam to nie daje. Dobrze. I ostatnia literka jest to literka I. Kain, drugie słowo. O, mamy Iga, gazik. To jest raz, dwa, trzy, cztery. Cztery słowa, to już nam daje 20 zł. No, nie spodziewałam się. Dobrze. Teraz tutaj. I. Ok, nie ma nic. Tutaj ibis. I więcej nie ma. I tutaj jeszcze jest i. No dobrze, nie ma tutaj trzech słów. Mama, Jawa, Nawa. Przynajmniej nie widzę. Ale mamy cztery słowa na górze. Tutaj mogliśmy mnożyć razy 1. Mogło być 100 zł. No ale mamy CC. Także jestem zadowolona. No spodziewałam się, że bardziej będzie bonus, albo tutaj, tu proszę, mamy cztery słowa. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki, pa pa!